Hello, witaj na kanale Ogarnij swój angielski, który powstał z myślą o osobach chcących nauczyć się języka angielskiego. Program nauczania, który przygotowałem na tym kanale, zawiera w sobie darmowe lekcje i materiały umieszczane na YouTube, a także całkowicie darmowe kursy multimedialne w aplikacji Memrise. Link do aplikacji kompatybilnej z tym kursem znajdziesz w opisie filmu lub w komentarzu. Znajdziesz też tam link do aukcji mojej książki na temat uczenia się języka angielskiego. Dzięki tej książce dowiesz się między innymi, jak skutecznie uczyć się języka angielskiego, tak żeby cała ta przygoda zakończyła się Twoim sukcesem. A teraz zapraszam na kolejną lekcję. Hello, witaj w kolejnym odcinku. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś, ponieważ w końcu dochodzimy do bardzo ważnego odcinka i do omawiania pierwszego czasu na naszym kanale, którym jest czas present simple. Jak mówiłem już wcześniej w którymś z odcinków, bardzo ważne jest, żeby w trakcie nauki języka angielskiego, oprócz nauki słownictwa, nauki gramatyki czy wymowy, żeby uczyć się też innego sposobu myślenia. No ale co to dokładnie znaczy? Chodzi o to, że każdy język wyraża nasze myśli. I tak naprawdę Anglicy trochę inaczej myślą niż my i też dlatego troszeczkę inaczej się wysławiają. Myślę, że to jest główny powód, przez który wiele Polaków, kiedy słyszy o angielskich czasach, reaguje przerażeniem i myśli, że się nigdy tego nie nauczy. Słyszałem to niestety bardzo często. Równie często udawało mi się przełamać tą barierę właściwym wytłumaczeniem zagadnienia. I tak na to patrzmy. Anglicy po prostu inaczej myślą, dlatego też trochę inaczej mówią, a kiedy zrozumiemy ten sposób myślenia, też będziemy w stanie się do niego zaadaptować. Kiedy myślimy o angielskim czasie, jednym z pierwszych skojarzeń takich negatywnych, jakie zauważyłem, że ludzie mają, jest ich ilość. I są przerażeni tą liczbą i, i twierdzą, że, że to jest nie do ogarnięcia. I teraz chciałbym Ci zdradzić moją metodę, w jaki sposób ja te czasy rozumiem i jak do nich podchodzę. Czas present simple jest niby czasem teraźniejszym, ale jak już mówiłem wcześniej, Anglicy nieco inaczej o tym czasie myślą, czyli to nie jest do końca czas teraźniejszy, bo czas present simple odnosi się głównie do czynności, które się powtarzają. To tak w skrócie, bo na tym poziomie jeszcze nie chcę Ci zbytnio mieszać i chciałbym podać takie informacje, które na tym etapie Ci się najbardziej przydadzą. Także myśląc o czasie present simple, myślmy o wydarzeniach, które dzieją się po prostu co jakiś czas. I teraz co jaki czas? I tak naprawdę nie ma znaczenia, co jaki czas coś się wydarza. Czyli na przykład, jeżeli myjemy zęby na przykład codziennie dwa, trzy razy, no to jest to czynność cykliczna, bo ona się zdarza co jakiś czas, więc to będzie czas present simple. Jeżeli na przykład słucham muzyki dwa razy w tygodniu, to też jak najbardziej będzie to czas present simple. Jeżeli na przykład raz w miesiącu sprzątam samochód, no to będzie to też czas present simple, no bo to się wydarza co miesiąc. Jeżeli na przykład raz w roku coś wykonuję, na przykład jadę na wakacje, to też będzie to czas present simple, no bo dzieje się to co jakiś czas, tylko się dzieje co roku. Jeżeli na przykład coś się dzieje też raz na dziesięć lat, na piętnaście, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, tysiąc, nie ma to znaczenia, ten cykl opiszemy czasem present simple.
No i co jest kłopotliwe, jeśli chodzi o stosowanie tego czasu, to że często Polacy mylą ten czas z innym angielskim czasem, którym jest present continuous. Do tego czasu jeszcze dojdziemy, ale już teraz powiem Ci, że czas present continuous odnosi się do tego, co robimy teraz. Jak te dwa czasy sobie zestawimy, to present simple nie oznacza tego, co robię teraz, pomimo tego, że mówimy, że to jest czas teraźniejszy, tylko on opisuje właśnie tą cykliczność. Czyli w tej cykliczności można powiedzieć, że są to czynności, które robiliśmy do tej pory i które będziemy robić w przyszłości, ale nie robimy ich teraz. I może kilka przykładów. I eat pizza. Ja jem pizzę. To jest zdanie w czasie present simple. Nie oznacza, że ja jem pizzę jakby teraz, tylko oznacza, że jestem ogólnie człowiekiem, który je pizzę, który po prostu jej nie odmawia, którego ona nie brzydzi. Po prostu jem pizzę i tyle. Albo na przykład zdanie I read books, czyli ja czytam książki. I to nie znaczy właśnie, że czytam tę książkę teraz, tylko że ogólnie czytam książki. Dobrze, to jak wytłumaczyliśmy sobie, kiedy używamy czasu, to teraz przejdźmy do tego, jak go użyć. To będą zawsze w każdym czasie takie dwa kroki, które będziemy wykonywali. Najpierw kiedy, potem jak. Myślę, że na przykładzie jednego zdania będzie to najlepiej zrobić, bo będą tutaj małe różnice. Po prostu wraz ze zmianą wykonawcy czynności, czyli osoby, będzie tu taki mały haczyk gramatyczny, albo nawet haczyki i zaraz Ci je wytłumaczę. No dobrze, no to lecimy. Ja czytam książki. I read books. Ty czytasz książki. You read books. On czyta książki. He reads books. Zobacz, że w tym momencie, kiedy pojawiła się trzecia osoba liczby pojedynczej, czyli he, do czasownika dodaliśmy s. I to jest właśnie ten haczyk, że w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli w osobach he, she, it, będziemy dodawali s na końcu czasownika. I dalej she reads books, it reads books, we read books. Zobacz, że już mamy pierwszą osobę liczby mnogiej, więc ta S już nam znika. You read books, they read books. No i przeczenia. Przy przeczeniach warto też powiedzieć o tym, że pojawia nam się taki nowy rodzaj czasownika w zdaniu, czyli czasownik posiłkowy. Wydaje mi się, że w związku z tym, że w naszym języku polskim, w naszym rodzimym języku nie ma czegoś takiego, jest nam też trudniej to zrozumieć. Jednym z takich błędów, które zauważyłem w trakcie pracy z kursantami, jest to, że często próbujemy tłumaczyć sobie dosłownie, słowo w słowo, znaczenie poszczególnych wyrazów. Kiedy pojawia się coś takiego jak czasownik posiłkowy, to po prostu Polak nie jest w stanie sobie tego wyobrazić, bo czegoś takiego w języku polskim nie ma. I teraz po prostu musimy sobie stworzyć taką nową przestrzeń w naszej wyobraźni. Tak jakbyśmy w naszym domu chcieli wybudować nowe pomieszczenie, wykuwamy w ścianie miejsce na drzwi i po prostu powstaje nasza nowa przestrzeń w głowie, naszej wyobraźni tego, jak buduje się zdania i po prostu umieszczamy tam ten czasownik posiłkowy. A jak on działa i do czego służy? Po prostu czasem w języku angielskim Są pewne wyrazy, które są w zdaniu tylko po to, żeby nadać jakąś strukturę. Czyli może najlepiej na przykładzie tych naszych przeczeń. I do not read books, czyli ja nie czytam książek. I zobacz, co to znaczy do. Ogólnie jakbyśmy sobie wpisali w słowniku do, to wyjdzie nam robić. To robić tutaj nijak by się miało do tego zdania. Ale kiedy zrozumiemy, że ten czasownik jest tylko posiłkowym, czyli on jest tylko po to, żeby tworzyć przeczenie w tym zdaniu, to nabiera zupełnie nowego znaczenia. Po prostu on tu jest, bo musi być i tyle. Bo on tu stoi i dzięki temu wiemy, że jest przeczenie. I dalej. You do not read books. He does not read books. Zobacz, znowu trzecia osoba liczby pojedynczej i już nie ma do not, tylko does not. Potem she does not read books. It does not read books. Potem we do not read books. I zobacz, już mamy znowu pierwszą osobę liczby mnogiej, więc już nam to s znika. Potem mamy you, you do not read books i they do not read books. No i mamy załatwione przeczenia. No i teraz idziemy do pytań. W pytaniach, podobnie jak w przeczeniach, będziemy używali tego czasownika posiłkowego i dodamy go na początku zdania. Do I read books? Czy ja czytam książki? Do you read books? Czy ty czytasz książki? Does he read books? Zobacz, że znowu trzecia osoba liczby pojedynczej i zamiast do mamy does. Does she read books? Does it read books? Do we read books? No i trzecia osoba już nam się skończyła, więc mamy znowu do. Do we read books? Do you read books? I do they read books? Jeśli chodzi o skróty, to one są możliwe i mamy dwie formy, don't i doesn't, i na przykład I don't read books i he doesn't read books. I jak widać, te dwie formy skrócone występują w przeczeniach. No to takie podstawy już mamy wyjaśnione. Jeszcze kilka takich detali, o których warto pamiętać. Przede wszystkim wspomniałem o tym, że w zdaniach twierdzących, czyli w tych naszych plusikach, kiedy stwierdzamy jakiś fakt, w trzeciej osobie liczby pojedynczej dodajemy eskę. Nie zawsze tak jest, bo czasami też dodamy na przykład E S i to będzie w czasownikach tych syczących znowu, które jak już mówiliśmy wcześniej, w innych strukturach czy w innych przypadkach też dodawaliśmy końcówkę E S, żeby to było po prostu słyszalne. I to będą takie słowa jak na przykład kiss, to dodamy kisses, czyli E S, żeby to było słyszalne, fix, fixes, teach, teaches, push, pushes, brush, brushes. I podobnie jak pojawiło się to również wcześniej, kiedy wyrazy kończyły się na Y, to czasami po prostu dopisywaliśmy też S, a czasami to Y zamieniało się w I i dodawaliśmy znowu E S. No to kiedy dodajemy samą S-kę? No wtedy, kiedy Y brzmi jak J, czyli na przykład wyraz play, czyli grać, plays, albo enjoy, czyli cieszyć się z czegoś, enjoys, no bo to Y brzmi jak J. Jeżeli jednak Y brzmi jak samogłoska, to to Y zamieni się właśnie w I i dodamy jeszcze końcówkę E S. I na przykład cry, cries, fly, flies, try, tries, reply, replies.
Na co jeszcze warto zwrócić tutaj uwagę, to to, że wszędzie zdania będą zrobione tak samo, niezależnie od osoby, poza tymi osobami trzecimi liczby pojedynczej, czyli he, she, it. Warto też wiedzieć, że kiedy podajemy daną osobę i niekoniecznie w zdaniu mamy podane na przykład, że to jest he, she czy it, ale podajemy na przykład konkretną osobę i chcemy powiedzieć zdanie, że my mom listens to music every day. Myślę, że każdy wie, że my mom to będzie she. I w związku z tym, że my mom jest she, to traktujemy to jak przypadek liczby pojedynczej. Więc dodajemy s do czasownika w tym zdaniu. I ostatnia rzecz, pamiętaj, że kiedy pojawia nam się operator does not, to w trzeciej osobie liczby pojedynczej ta s w czasowniku już się nie pojawia. Czyli na przykład she does not drink alcohol. Ona nie pije alkoholu. She does not drink alcohol. I zobacz, że gdybyśmy chcieli to zdanie powiedzieć w naszych plusach, to by nam wyszło she drinks alcohol, czyli ona pije alkohol, chociaż nie polecam, ale zobacz, że ta S się tam pojawia. Tak samo w pytaniach. Does she drink alcohol? Czy ona pije alkohol? I zobacz, że tutaj ponownie przy czasowniku drink nie ma eski, no bo mamy tutaj operator does, więc jakby ten operator nam tą eskę zjada. To tyle, co przygotowałem dla Ciebie w tym odcinku. Na zakończenie wrzucam Ci tabelkę, żeby się jej przyjrzeć i te reguły zapamiętać. Pamiętaj też, że sama teoria, chociaż bardzo pomocna, to jest jedna z części składowych nauki języka angielskiego. Dlatego jeżeli chcesz uczyć się angielskiego, to musisz też znaleźć inne sposoby do praktykowania tego języka. Jednym z takich sposobów, które ja proponuję, jest nauka z aplikacją Memrise, do której link jest też dołączony do opisu tego filmu. A jeżeli chciałbyś lub chciałabyś porozmawiać i rozwijać swoje umiejętności mówienia, to już niedługo będzie taka możliwość. Jestem w trakcie przygotowywania aplikacji, w której będziemy mogli się spotykać online i będziemy mogli porozmawiać. Pamiętaj też, żeby zasubskrybować kanał, żeby nie ominęły Cię kolejne ważne odcinki dotyczące tego, jak działa język angielski. Dziękuję Ci za Twój czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!